Czy masz grę z dzieciństwa, do której chciałbyś wrócić? Red Dead Redemption to jedna z najlepszych gier, w jakie grałem. Musiałem zadać tobie to pytanie, by móc sobie sam na nie odpowiedzieć. Lata temu, kiedy byłem jeszcze małym czołgiem, dostałem Red Dead Redemption na PlayStation trzy i wielce zadowolony pognałem do domu, by zanurzyć się w świecie G T A z kowbojami. Mój angielski był wtedy na niskim poziomie i nie interesowało mnie robienie stu procent, ale tryb z sześćdziesięcioma F P S-ami skusił mnie, by do niej wrócić na PlayStation pięć. Zanim przejdę do platyny, opowiem w ogóle, co to jest to całe Red Dead Redemption, bo ktoś może żyje pod kamieniem. Red Dead Redemption to gra, która dzieje się w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Schyłek Dzikiego Zachodu jest nieunikniony, a nasz bohater John Marston próbuje odkupić swoje winy poprzez wyłapanie członków gangu, w którym był. I niech was nie zmyli nazwa, ponieważ jest to druga część serii. Pierwszą było Red Dead Revolver. Intro mamy za sobą, więc możemy przejść do trofiejków. Pierwszym będzie naturalnie That Government Boy za ukończenie misji Exodus in America. Tutaj też gra się kończy, bo dostajemy i umieramy. Dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o łapce w górę i do następnego. Po tym mocnym początku postanowiłem od razu zwolnić i zająć się każdą misją poboczną, jaką zobaczę. Moim drugim trofeum było The Gunslinger, które wymaga strzału w głowę na eksperckim trybie celowania, a chwilę później What About Hand Grenades, które wymaga zdobycia ringera. Co to jest ringer? Ano jest to rzucenie podkowy w słupek. Najprościej jest to zrobić na farmie MacFarlanów, gdzie po kilkunastu próbach powinno wam się udać. Trofeum czwarte jest za ukończenie misji dla nieznajomego i słuchajcie, ten cały wątek misji dla nieznajomych to jest dziesięć na dziesięć. Połowę z nich pamiętam jeszcze z czasów PlayStation trzy i każda ma swoją własną historię, która nie zawsze kończy się dobrze, ale zawsze wciąga. Trofeum piąte, Clemency Pace, wymaga od nas złapania przestępcy żywcem i doprowadzenia go do szeryfa. Misję aktywujecie biorąc list gończy, który zazwyczaj jest obok więzienia i macie wybór: zabić przestępcę lub pojmać go żywego. Dam wam podpowiedź, byście robili tę misję za każdym możliwym razem, ale do tego dojdziemy później. Spur to Victory to bardzo ciekawe trofeum, którego możecie nie zdobyć. Wymaga ono przejścia dwudziestu misji jednym koniem i jeśli go zmienicie lub koń wam umrze, to macie problem. Przy okazji dwadzieścia misji? Gra ma pięćdziesiąt dwa trofea, jeśli liczymy platynę i przez jakieś cztery godziny nie widzicie żadnego, co powoduje zagwozdkę, jak ugryźć materiał z tej gry. No ale mój czołg nie ma wstecznego, a chciałbym wam powiedzieć, dlaczego potrzebowałem tej platyny.
Ja swoje w życiu pograłem. Nie starczyłoby mi czasu opowiedzieć o wszystkich grach, ale ostatnio czułem coś w rodzaju wypalenia. Gry po prostu nie sprawiały mi przyjemności i zastanawiałem się nad przyczyną. W akcie desperacji postanowiłem kupić dobrego singla i nie zmieniać gry, dopóki jej nie skończę. Wybór padł właśnie na Red Dead Redemption jeden, który tą swoją powolnością i brakiem nowoczesnych rzeczy, jak auta czy samoloty, pozwolił mi się zrelaksować. Przechodzimy w końcu do trofeum związanego z fabułą. Lance of Opportunity dostajemy za skończenie misji w Forcie Mercer. Super misja, w której korzystamy z karabinu Gatlinga oraz pomocy naszych ciekawych towarzyszy. Czemu ciekawych? Ano to wolałbym zostawić wam do odkrycia. Evil Spirits to trofeum za skończenie kryjówek w Tumbleweed oraz Tesoro Azul. Na mapie jest kilka miejsc, które przejęli bandyci i naszym zadaniem jest je odbić. Będziecie robić je kilka razy z powodu wyzwań w grze oraz przypadkowych spotkań, ale nawet nie robiąc platyny warto je ukończyć. Pieniądze lub easter eggi jak w Tumbleweed wynagrodzą wam wszystko.
Watch it, mister! Open your eyes!
Przechodzimy teraz do Mexico City, gdzie po dłuższym czasie dostajemy misję Gates of El Presidio lub też Gates of Hell Presidio. To trofeum dostaniemy za skończenie misji, w której eliminujemy Javiera Escuelle i wstydź się przyznać, zginąłem w niej z dziesięć razy na samym początku, gdzie trzeba wyskoczyć z wozu w odpowiednim czasie. Z ciekawostek powiem wam, że nazwa jest swego rodzaju easter eggiem do filmu Once Upon a Time in Mexico i będziemy mogli sobie postrzelać z armaty. No More Fancy Words to idealna nazwa trofeum dla misji Unappointed Time. Tak jak wspominałem, Red Dead Redemption jeden ma świetną fabułę, ale rozkład trofeów powoduje, że przejście gry nie zbliża nas do platyny. A czemu? Ano bo to trofeum jest za zabicie Billa Williamsona i skończenie, pożal się Boże, wątku rebelii w Meksyku, a jest to mniej więcej siedemdziesiąt procent fabuły. Po skończeniu Meksyku, który trochę mi się dłużył, zacząłem eksplorować mapę, gdzie wpadły mi przypadkowe trofea jak Exquisite Taste za kupno rzadkiej broni lub nieprzypadkowe trofea jak He Cleans Up Well za kupno eleganckiego stroju u krawca w Thieves Landing. A skoro mamy elegancki strój, to co teraz?
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, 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 money,
Dollar, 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 dollar.
I'm gonna raise that.
Poker i blackjack! Kurde, ludzie, jak ja uwielbiam grać w karty w Red Deadzie. Nawet własnego brata uczyłem, bo jestem świrem i jak mogę, to rzucę tego pewniaczka, by zamiast amunicji to cały sklep z bronią kupić. Trofeum trzynaste High Roller wymaga od nas wygrania dwóch tysięcy żetonów w pokerze. Jest na to kilka sposobów, ale ja wam powiem te takie najprostsze. Sposób pierwszy. Misja trzydziesta druga Lucky in Love zaczyna się pokerem i rozdaniem, którego nie można przegrać. W pierwszym rozdaniu dajecie coś koło trzystu pięćdziesięciu żetonów i all in. Sposób drugi. Wygraj uczciwie. Idź do Blackwater, mając na sobie elegancki strój pozwalający grać o wysokie stawki i po prostu to wygraj. Jeśli jednak nie umiesz w karty, to polecam sposób numer jeden. Frontiersman to trofeum, które zajmie wam prawdopodobnie kilka godzin i jest składowym trofeum do stu procent gry. W grze są cztery główne wyzwania i powodowały one u mnie chęć używania partykułów wzmacniających, ponieważ niektóre z nich są strasznie badziewne. Trofeum dostaniecie za ukończenie jednego wyzwania. Całego wyzwania. U mnie było to wyzwanie na zbieranie roślin i do dzisiaj śnią mi się złote porzeczki. Nagrodą jest tworzenie bezużytecznego toniku przy każdym zebraniu rośliny, ale jeszcze sobie porozmawiamy na temat tego trofeum. Savage Soul dostaniemy za ukończenie misji At Home with Dutch. Nie ma tutaj zbytnio o czym gadać, oprócz tego, że kocham fabułę w tej grze. Trofeum szesnaste to ukłon w stronę pewnej sceny z westernów. By je zdobyć, musimy położyć związaną niewiastę na torach kolejowych. Reszty możecie się domyślić. Kolejne dwa trofea to grind i to w taki dosłowny sposób. Trofeum siedemnaste Manifest Destiny wymaga od nas zabicia każdego bizona w grze. Twórca chyba nienawidzi bizonów, bo nie umiem znaleźć wytłumaczenia dla tych czystek etnicznych, a bizony są tylko i wyłącznie na Great Plains, więc nie szukajcie ich nigdzie indziej. Plusem jest to, że ich skóra jest warta fortunę, a znalezienie tych wielkich zwierząt jest proste. Unnatural Selection to trofeum, które jest czasochłonne, ponieważ wymaga zabicia każdego rodzaju zwierzęcia. Zwierząt jest dwadzieścia siedem, a do małych jak skunksy nie ma map. Wstawianie tutaj mapy każdego ze zwierzęcia mija się z celem i polecam po prostu grając polować, a pod koniec gry wyłapać brakujące zwierzęta przy pomocy poradnika z internetu. Trofeum dziewiętnaste to... Tak jest, to jest grind. Musimy zabić i oskurować osiemnaście niedźwiedzi grizzly. Są one w Tall Trees, a stojąc koniem nad ciałem puchatka możemy skurować je bez animacji, co zaoszczędzi wam kilka cennych sekund i waszą psychikę.
Kolejne trzy trofea zdobyłem jedno po drugim i mogłem to rozegrać lepiej, ale to ja wam za chwilę powiem, o co chodzi. Trofeum In a Hail of Bullets wymaga od was zabicia pięciuset wrogów pistoletem lub rewolwerem. Robi się samo. Trofeum Long Arm of Marston wymaga zabicia pięciuset wrogów karabinem, repetierem lub strzelbą. Także robi się samo. Trzecim trofeum było Friends in High Place, które wymaga od nas użycia listu przeprosinowego, mając co najmniej pięć tysięcy wyznaczonej nagrody za naszą głowę. List prawdopodobnie macie w ekwipunku, więc trzeba zrobić zadymę. Jedźcie do Blackwater, wejdźcie na dach, załóżcie chustę, jeśli nie chcecie stracić honoru i zabijcie każdego. Po wszystkim jedźcie na stację kolejową i użyjcie listu przeprosinowego, chociaż nie mam pojęcia, czy to w ogóle da się przetłumaczyć. dwudzieste trzecie trofeum wymaga zarobienia dziesięciu tysięcy dolarów i tak naprawdę nie zwracałem uwagi na to trofeum. Ale z racji tego, że ten film jest o platynie, no to trzeba poświęcić w końcu jakiemuś trofeum więcej niż pięć minut. I nie powinieneś mieć z tym problemu, ale gdybyś miał, to już ci mówię, co masz robić. Po pierwsze, chodzi o zdobycie dziesięciu tysięcy, nie posiadanie, więc nie bój się wydawać forsy. Po drugie, ginąc nie tracisz nic, to nie G T A. Po trzecie, rób wyzwania szukania skarbów, są z niego sztabki złota, a sztabki złota równa się forsa. Po czwarte, łap przestępców, za żywego można dostać nawet pięćset dolarów. Po piąte, poluj i sprzedawaj skóry. Po szóste, graj w minigierki takie jak karty lub kości i w końcu po siódme, ograbiaj ciała. Instinto Asesino to trofeum za dwa kolejne obozy bandytów. Fort Mercer oraz Nosalida wymagają naszej pomocy. I tak dla wyjaśnienia, te obozy co kilka dni znowu zostają przejęte przez wrogów, więc nie bójcie się ich robić. Jeśli nie plujesz na eksplorację, to trofeum People Are Still Strange nie powinno być dla ciebie problemem. Musimy wykonać piętnaście misji dla nieznajomych. I pamiętajcie, że tych misji łącznie jest osiemnaście, ale do tego zaraz wrócę z pewną magiczną sztuczką. Trofeum dwudzieste szóste Benefits of Civilization dostajemy za ukończenie misji And the Truth Will Set You Free. Czy wspominałem, że kocham fabułę w tej grze? dwudzieste siódme trofeum Man of Honor lub Chivalry's Dead dostaniemy za posiadanie najwyższego rankingu sławy oraz najniższego lub najwyższego poziomu honoru. I wygląda to tak. Sława to naturalny wskaźnik pokazujący nasze czyny w grze i nie może ona spaść. Daje ona pewne perki. Greenhorn, ludzie częściej będą nas prosić o pomoc. Buckaroo, łapówki są tańsze o dwadzieścia pięć procent. Mercenary, tutaj nie do końca rozumiem, chyba mamy więcej czasu, zanim stróże prawa zaczną nas ścigać. Gunslinger, szeryf nie będzie nas ścigać za kradzież koni oraz Legend, nasze przestępstwa są o połowę mniej warte. Jeśli chodzi o honor, to wygląda to tak, że albo jesteśmy tym dobrym, albo jesteśmy tym złym. Tłumaczyć, jak to wygląda, nie trzeba, ale to także ma perki. Dobre perki. Honest Joe daje dwa razy więcej pieniędzy za pracę. Peacemaker, cena w sklepach spada o połowę i odblokowujemy strój Duster. Hero, dostajemy specjalną misję z zakonnicą oraz N P C inaczej patrzą na nasze zbrodnie.
Złe perki. Rustler, przekupstwa są tańsze o pięćdziesiąt procent. Road Agent, dostajemy czarnego konia, a ceny w Thieves Landing spadają o pięćdziesiąt procent. Desperado, N P C patrzą inaczej na nasze zbrodnie i dodatkowo nasza postać obraża każdego. W dużym skrócie bardzo proste trofeum, ponieważ robi się samo, nie jak kilka następnych. dwudzieste ósme trofeum Bullseye wymaga dwustu pięćdziesięciu strzałów w głowę. Polecam używać uproszczonego sterowania razem z Deadeye'em. dwudzieste dziewiąte i trzydzieste trofea wymagają trochę powagi i daję tutaj spoiler alert. dwudzieste dziewiąte trofeum Into the Sunset dostajemy za skończenie wątku Johna Marstona. Naszym zadaniem w grze było wyłapać członków gangu, w którym byliśmy, aż nie został ostatni. My sami. By bronić rodziny, stajemy do nierównej walki z agentami federalnymi. Tymi samymi, dla których pracowaliśmy. Po niedługiej chwili dostajemy możliwość grania nową postacią, jego synem. I tutaj właśnie przestałem grać na PlayStation trzy, ponieważ uważałem, że to koniec, a możliwość grania synem to po prostu zagrywka, by móc dalej chodzić po mapie. Okazało się, że nie. To właśnie synem osiągamy to całe odkupienie i kończymy Red Dead Redemption. Udajemy się do Blackwater, gdzie rozpoczyna się główna misja poboczna. Trwa ona chwilę i prowadzi nas do Edgara Rossa, gdzie staczamy ostatni pojedynek. Z ciekawostek mogę wam powiedzieć, że według przesłanek Jack został pisarzem, więc jego rodzina może być z niego dumna. Ale ostatnia scena, w której patrzy na rewolwer, powodowała pytania u mnie, czy dobrze postąpiłem. Czy jego rodzina tego chciała? Czy Jack staje się Johnem? Na te pytania nie umiem wam odpowiedzieć, ale mogę wam powiedzieć, że za pomocą glitcha możecie zdobyć za darmo semi-auto shotgun. Fabuła za nami, więc od teraz będą trofea w stylu No Dice. Musimy wygrać w kościanym pokerze bez utraty kości. I teraz albo zrobicie to bez problemu, bo rozumiecie tę grę, albo jak ja będziecie siedzieć i przeklinać twórców, ponieważ nie macie pojęcia, o co chodzi. Ta chora gra polega na odgadnięciu, czy przeciwnik mówi prawdę, czy nie. Dla przykładu ktoś mówi, że są trzy kości z czteroma oczkami i my musimy powiedzieć, czy tak jest. Mi się udało, bo bot mówił rzeczy niestworzone, jestem prawie pewny, że podchodziło to pod błąd gry, ale ogólnie im mniej graczy przy stole, tym lepiej dla was. Trofeum trzydzieste drugie to kończenie kryjówek z poprzednich trofeów. Tym razem musimy zrobić Twin Rocks, Pike's Basin i Gaptooth Bridge. Osobiście Pike's Basin jest dla mnie dość monotonne.
Trzydzieste trzecie trofeum Fighting Around the World to trofeum, które jest po prostu durne. Musimy znokautować jedną osobę w każdym salonie w grze i problemem jest to, że walka wręcz się, a atakując jedną osobę rzuca się na nas przynajmniej pięć i to my dostajemy knockout. Problemem też jest błąd, który nie nalicza nam nokautów i na przykład ja musiałem zrobić to trofeum około czterech razy, a N P C w Blackwater po prostu uciekają. Oprócz tego nie jest to zbytnio skomplikowane trofeum. Bucking Awesome to trofeum, które wymaga od nas ujarzmienia trzech koni. Ujarzmianie koni w Red Dead Redemption jest ciekawe, ponieważ po ujarzmieniu konia można go kupić w sklepie, co będzie nam potrzebne. Do tego trofeum potrzebujemy Kentucky Saddlera, którego zdobędziemy w fabule, American Standardbred, którego znajdziecie na Great Plains, oraz Hungarian Halfbred, którego znajdziecie w Diez Coronas. Ten ostatni koń potrzebny będzie do misji Love is the Opiate oraz do następnego trofeum. Heading South on a White Bronco to trofeum, które możecie połączyć z Friends in High Places. Musimy uciec na węgierskim półkrwi przed federalnymi. Najlepiej zrobić masakrę na co najmniej trzy cztery tysiące dolarów i po prostu uciec tym koniem. Nic trudnego. Gold Medal to trofeum z czapy. Musimy zdobyć złoty medal za misję. Jedną misję, nie wszystkie jak w Red Dead Redemption dwa. Najprościej jest powtórzyć pierwszą misję Dickensa Handra Starego Oszusta. Trwa dwie minuty i wszystko, co musicie zrobić, to strzelać w głowę i jechać po drodze. Następnym trofeum było On the Trail of the Vaca, wymagające odkrycia mapy w stu procentach. Mamy dziewięćdziesiąt cztery miejscówki i większość z nich odkryjesz po prostu grając w grę. Są też mapy w sklepie, które automatycznie odkrywają nam części świata, w których nie byliśmy, ale dwie miejscówki trzeba odkryć samemu. Jest to Del Lobo Rock w Rio Bravo oraz Plata Grande w Neo Paraiso. Nie zwracaj uwagi na to trofeum, dopóki nie skończysz fabuły. Gdy masz już mapę odkrytą na sto procent, możemy przejść do czegoś zabawnego jak Master Exploder. To trofeum wymaga ukończenia wyzwań karabinu wybuchowego. Oryginalnie ta broń była tylko na PlayStation trzy w dodatku Liars and Cheats. Wyzwanie to możecie ukończyć w podstawce lub Undead Nightmare, ale z racji tego, że ja ukończyłem je w podstawce, to właśnie na niej się skupimy. Po pierwsze, musicie kupić karabin. Jest on u sprzedawcy w Blackwater i kosztuje pięć tysięcy dolarów lub dwa i pół tysiąca dolarów, jeśli posiadacie odpowiedni strój. Po drugie, zabijcie pięciu wrogów, którzy są za osłoną. Najprościej jest jechać do kryjówki takiej jak Fort Mercer i strzelać obok osłon. Po trzecie, zabij trzech wrogów jednym strzałem. Nie ma z tym problemu, ale jeśli masz, to zwiąż trzech wrogów i połóż obok siebie. Po czwarte, zabij dwa zwierzęta jednym strzałem. Najprościej jest to zrobić na wilczym stadzie. I po piąte, zabij jednego wroga, mając na sobie mundur żołnierza Stanów Zjednoczonych. By odkryć ten mundur, musisz przeszukać Aurora Basin w Tall Trees, wygrać w siłowaniu się na rękę w Pacific Union Camp, wygrać w pokerze w Blackwater, ukończyć misję nieznajomego Lights, Camera, Action, ukończyć misję stróża w Blackwater i na końcu kupić strój w Blackwater po skończeniu gry. Kiedy myślisz sobie, że właśnie zacząłem przynudzać, to jesteś w błędzie, bo właśnie doszliśmy do trofeum Redeemed, czyli sto procent gry. By zdobyć sto procent gry, musimy ukończyć pięćdziesiąt siedem misji głównych, Ukończyć osiemnaście misji dla nieznajomych, złapać lub zabić dwudziestu przestępców w misjach pobocznych, z czego ośmiu jest w New Austin, ośmiu w Meksyku i czterech w West Elizabeth. Musicie kupić wszystkie rzadkie bronie, czyli pistolet Mausera, repetier Evansa, karabin Carcano, strzelbę półautomatyczną oraz rewolwer LeMat. Zdobyć wszystkie ubrania. Ukończyć pięć zadań pobocznych, takich jak ujarzmianie koni na farmie Ridgewood lub misję Stróża Nocnego. Ukończyć wszystkie osiem kryjówek gangów, łącznie z Solomon's Folly, które było tylko na PlayStation trzy. Kupić wszystkie trzynaście kryjówek safe house'ów, wygrać we wszystkich sześciu minigierkach, odkryć całą mapę oraz ukończyć wszystkie wyzwania. Oczywiście i tak będziecie używać poradników, ponieważ wyjaśnienie wszystkiego zmieniłoby ten film w program dokumentalny, ale pamiętajcie, że podstawka nie posiada większych błędów, więc jeśli utkniecie na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, to sprawdźcie wszystko jeszcze raz. No i głupio jakoś, bo w tym momencie powinna wskoczyć platyna, ale nie wskoczy, bo to dopiero trzydzieste dziewiąte trofeum i po nim zdobyłem Axe Master, które wymaga skończenia wyzwania tomahawków. Po pierwsze, kupujecie topory w Manzanita Post obok Tall Trees. Po drugie, zabijacie jednego wroga, rzucając w niego toporem, jednego uderzając w niego toporem i jednego z konia. Po trzecie, musicie zabić ptaka z topora bez używania Deadeye, co jest cholernie proste, ponieważ w kryjówce bandytów w Twin Rocks są sępy na wysokości, na jaką dorzucicie. Po czwarte, zabijcie pięciu wrogów bez pudłowania za pomocą tomahawków i jako ostatnie ukończcie kryjówkę gangu, używając tylko tomahawków. Tutaj także polecam Twin Rocks. W tym momencie skończyliśmy Red Dead Redemption jeden i będziemy mogli przejść do Undead Nightmare, które zostawię na kolejny krótki odcinek, ponieważ Undead Nightmare to piekło i platyna was umęczy. Wypadałoby zakończyć jakoś ten pierwszy odcinek. Red Dead Redemption to opowieść o tym, że nie zawsze da się zmienić przeszłość. John, który był ciamajdą, z dnia na dzień musiał stać się mężczyzną, by ocalić swoją rodzinę. Gdziekolwiek nie pójdziemy, z kimkolwiek nie porozmawiamy, ludzie przychodzą i odchodzą. Niektórych znajdziemy martwych, a o innych przeczytamy w gazecie. Każda z tych postaci, która pojawi się w życiu Johna, nie różni się od niego tak bardzo. Każdy próbuje przeżyć w tym dzikim świecie, w którym można umrzeć od strzału w głowę za nic. Ilu ludzi egzystuje tak jak John? Żyją w swoim małym świecie i w tym swoim małym świecie umierają, będąc kompletnie zapomnieni przez świat.